Na początku może trochę się tego przeraziłem, ale intensywność i dużo czasu spędzonego na nauce, co wydawało mi się w pewnym, przede wszystkim na początku, nie do przeskoczenia i jakby twierdziłem, że to jednak nie dla mnie i bałem się, że po prostu tego będzie za dużo i ja sobie z tym nie poradzę, ale kurs jest tak sformułowany, że skonstruowany, że ta wiedza jest poukładana od A do Z i właśnie to w takim tempie ma przebiegać, a nie w innym i ktoś dobrze to po prostu zaplanował. To nieraz można usłyszeć na rozmowie, że wiedzę spokojnie mamy na poziomie mida i że midowie z pięcioletnim doświadczeniem przychodzą i nie wiedzą tego, co my, tak? Więc to jest naprawdę mega plus.
W sumie ja sam trochę do tego źle podszedłem, ponieważ jest dużo wsparcia tych calli, na których doświadczona osoba może nam coś wytłumaczyć. Jest dużo zadań logicznych, które trochę są przytłaczające na tym JS-ie, natomiast też wspomaganie się czatem GPT nie jest dobrym rozwiązaniem, bo to nie zostaje w głowie. Lepiej jest umówić się jeden na jeden i powiedzieć: słuchaj, tu i tu robię tak i tak, w ten i w ten sposób spróbowałem. No i ktoś tam będzie nas nakierowywał. A tak poza tym w sumie wszystko jest fajnie ułożone.